Łapka w górę, ale nurtuje mnie pytanie, czy po tych zmianach mam się zwracać per Ali G?
Wicked, wicked, wicked. Jungle is massive. Wicked, wicked. Incredible.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Astrofonu, w którym odpowiadam na wasze pytania na tematy astronomiczne. A zaczniemy od pytania od Opla Niebieskiego. Jak obserwuje się czarne dziury? To jest w sumie bardzo dobre pytanie, no bo o czarnych dziurach mówi się dużo, w kontekście na przykład wyliczania tego, czym są, ale też w kontekście właśnie obserwacyjnym. No i w jaki sposób jesteśmy w stanie zaobserwować coś, czego teoretycznie nie widać. I czarne dziury obserwujemy na trzy sposoby. Pierwszym z nich niech będą wyrzuty promieniowania rentgenowskiego. Kiedy czarna dziura zaczyna pochłaniać jakąś materię, która dookoła niej się znajduje, czy to jakiś pył, czy to jakiś gaz, czy na przykład rozrywa właśnie jakąś inną gwiazdę, to wtedy właśnie ta przyspieszająca materia tworząca dysk akrecyjny dookoła czarnej dziury zaczyna wypromieniowywać dużo właśnie promieniowania rentgenowskiego, promieniowania X i to jest jedna z oznak tego, że w miejscu, które patrzymy, może znajdować się czarna dziura. Ale to jest niewystarczające, patrzymy i szukamy jeszcze innych rzeczy, takich jak na przykład zaburzenia masy, czyli widzimy, że obiekty jasne, emitujące światło obiekty poruszają się dookoła czegoś, czego nie widać. I tak właśnie spostrzegliśmy pierwszą czarną dziurę. Właśnie poprzez obiekty, które poruszały się dookoła niej, a samego obiektu, dookoła którego te inne obiekty, dużo obiektów, poruszały się, jest po prostu niewidoczny. Trzecim sposobem jest soczewkowanie grawitacyjne. Obiekty, które znajdują się za czarną dziurą, emitują światło, a to jest zakrzywiane przez olbrzymi wpływ grawitacyjny czarnej dziury. Na zdjęciach widzimy wtedy takie zniekształcone obrazy gwiazd i galaktyk znajdujących się za czarną dziurą. Im więcej takich potwierdzeń i tych elementów, tym większą mamy pewność, że do czynienia mamy właśnie z czarną dziurą. Pan prezes pyta, jak zmierzono prędkość światła. W dobie laserów upewniliśmy się, jaka naprawdę jest prędkość światła właśnie poprzez bardzo dokładne badania z użyciem tego urządzenia. Emitowane światło zostało odbite, a później ponownie padło na detektor, no i dzięki temu, znając odległość od detektoru do lustra, od którego odbijaliśmy promień światła, promień lasera, byliśmy w stanie wyliczyć po prostu prędkość światła. Jednym z pierwszych takich eksperymentów w historii, które próbowały sprawdzić, czy światło jest nieskończone w swojej prędkości, czy też ma jakąś konkretną prędkość, był rzekomo przeprowadzony przez Galileusza eksperyment, który polegał na tym, że na różnych odległościach zaświecał on latarnię i sprawdzał, czy będzie widać jakieś opóźnienie. Oczywiście, no już Mając wiedzę taką, jaką mamy dzisiaj, wiemy, że taki eksperyment był od początku skazany na porażkę, ponieważ odległości były zbyt małe. Natomiast kilkadziesiąt lat później, pod koniec lat 1600, astronom Ole Römer sprawdził, jaka jest naprawdę prędkość światła, obserwując ruch księżyców galileuszowych, czyli księżyców, widocznych księżyców orbitujących wokół Jowisza, w zależności od tego, w jakim miejscu na swojej orbicie znajdowała się Ziemia. No bo raz znajduje się bliżej Jowisza, raz znajduje się dalej, obiega ona Słońce. No i sprawdzając te zależności, wyliczył prędkość światła mniej więcej o 80 tysięcy kilometrów na sekundę wolniejszą niż naprawdę ta prędkość wynosi. Ale to też nie było tak, że zastosował złe obliczenia, że jego matematyka była zła. Po prostu w tamtych czasach źle wyliczone były orbity Jowisza i Ziemi. No i tak naprawdę pomylił się tylko o około 1%. Więc można uznać to za takie pierwsze prawdziwe sprawdzenie, jaką prędkość posiada światło. Armen1.pl. Czy da radę sfilmować prędkość światła super szybką kamerą i czy może już ktoś tego dokonał? A no właśnie, ktoś tego dokonał. I to bodajże 2 lata temu pojawiło się w sieci takie wideo, które pokazywało falę świetlną omiatającą pomidora i zostawiającą smugę na ścianie. Oczywiście nie było to filmowanie w takim w sensie, jak ja na przykład jestem teraz filmowany, gdzie jest klatka po klatce robiona jedna po drugiej, ponieważ nie mamy tak szybko działającego sprzętu i tak szybko działających matryc, które byłyby w stanie po prostu zarejestrować tyle klatek na sekundę. Zrobiono to inaczej. Pojedynczy impuls światła był puszczany wielokrotnie na tę samą scenerię. Dzięki temu za każdym razem robiła klatkę w innym miejscu niż wcześniej, a potem te klatki złożono i dzięki temu mogliśmy zaobserwować właśnie płynny ruch fali świetlnej. Co prawda nie była to jedna i ta sama fala świetlna, a złożenie wielu różnych fal świetlnych emitowanych przez taki femtosekundowy laser. Natomiast no, możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że właśnie tak to w tej skali bardzo powolnej wygląda. Avenixo, powiedziałbyś może, ile jest nieaktywnego sprzętu w kosmosie? Chodzi o jakieś niedziałające sondy, satelity i tym podobne. Takie dane są na szczęście dostępne. Na rok 2016 na orbicie wokół ziemskiej znajdowało się 4256 satelitów, z czego 1419 aktywnych, więc możesz zrobić prostą matematykę i sprawdzić, ile z nich już nie działa. Zresztą możecie sobie zobaczyć tutaj na tej stronie www.stuffin.space w środowisku 3D, jak mniej więcej wygląda rozkład właśnie różnego rodzaju satelitów, kosmicznych śmieci, części rakiet, no i generalnie tego wszystkiego, co krąży dookoła Ziemi. Jak widzicie, jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Widać też dokładnie orbitę geostacjonarną, na której latające, a właściwie orbitujące dookoła Ziemi satelity Znajdują się cały czas nad tym samym punktem na powierzchni Ziemi, z racji na to, że ich obieg dookoła całej Ziemi trwa dokładnie tyle samo, co obrót Ziemi dookoła własnej osi. Sikora pyta, ja mam pytanie odnośnie Ziemi. Jestem na rozszerzonej fizyce. Ziemia obraca się wokół własnej osi, co powoduje, że nie jest ona idealnie kulą, ale bardziej w kształcie elipsy. I zastanawiam się, dlaczego na wszystkich zdjęciach jest idealną kulą. Możesz na to odpowiedzieć? No tutaj odpowiedź jest bardzo, bardzo, bardzo prosta. Najzwyczajniej w świecie ta różnica w promieniach, czy też w średnicach Ziemi między średnicą biegunową a równikową jest zbyt mała. Wynosi ona mniej więcej 42,5 kilometra. Także przy 12 700 ponad tak naprawdę kilometrach każdej z tych średnic, no nie jesteś w stanie zauważyć tak drobnej różnicy. Na tych zdjęciach ona jest uwidoczniona, ale najprawdopodobniej jeśli są to małe zdjęcia, również przy użyciu nawet bardzo dokładnych urządzeń pomiarowych nie bylibyśmy w stanie zobaczyć tej różnicy. Jest za mała, ale jest. Mr. Koala. Czy były przeprowadzane eksperymenty rozmnażania się zwierząt przy braku grawitacji? Jak rozwijały się takie zwierzęta, na przykład myszy? To jest wbrew pozorom wcale nie śmieszne pytanie, ale bardzo ważne pytanie, które zadają sobie naukowcy na całym świecie, naukowcy zajmujący się przebywaniem człowieka w przestrzeni kosmicznej. Jeśli chcemy wysłać ludzi w głęboki kosmos, no to będziemy musieli sprawdzić, jak będzie wyglądało rozmnażanie człowieka w przestrzeni kosmicznej. Czy jest to bezpieczne, czy płód będzie zdrowy, czy w ogóle dojdzie do zapłodnienia. I dlatego tak były robione różne eksperymenty dotyczące tego właśnie tematu, przeprowadzane oczywiście na zwierzętach. Były to myszy, były to gekony. Była nawet taka sytuacja, kiedy Rosjanie utracili kontakt z taką właśnie sondą kosmiczną, gdzie gekony miały się rozmnażać. Swoją drogą gekony bardzo wdzięczne zwierzęta. Tutaj widzicie, jak w jednej z właśnie takich sond, takich satelitów, gekony bawią się w stanie nieważkości jedną z obróż, które miały założone na sobie podczas startu. Jednemu z gekonów udało się ściągnąć to z siebie, no i potem miały zabawę grając w kosmiczną siatkówkę. Natomiast badania przeprowadzane na przykład na myszach nie były zbyt różowe. Jakkolwiek na przykład muszki owocówki rozmnażają się bez problemu, tak myszy miały bardzo osłabioną produkcję plemników, najprawdopodobniej przez to, że w stanie nieważkości jądra męskich myszy znajdowały się zbyt blisko ciała i były po prostu zbyt mocno ogrzewane. Przy takiej niskiej produkcji bardzo ciężko byłoby zajść takim myszom w ciążę. To były troszkę inne eksperymenty, oni później gamety, te komórki rozrodcze będące na orbicie, zapładniali sztucznie na Ziemi, ale najprawdopodobniej niewiele z tego wyszło. Zresztą w opisie macie właśnie link, w którym są wyniki tego typu badań, jednych z tego typu badań, więc możecie się z nimi zapoznać, jeśli znacie język angielski. Oho, całkiem wybuchowe pytanie. Izajasz Goldschmidt pyta, czy ktoś strzelał w kosmosie z broni palnej? ZSRR dawało swoim kosmonautom TP-82, ale nigdy nie zostało użyte. Jeśli nie, to dlaczego nikt nie przeprowadził takich testów? Otóż w przestrzeń kosmiczną nie bierze się za bardzo broni palnej, ponieważ na pokładzie takiej stacji kosmicznej czy pojazdu kosmicznego użycie broni palnej mogłoby się wiązać z tym, że przebity zostałby kadłub i całość zostałaby rozhermetyzowana, więc zginąłby również ów strzelający. Troszkę jest to bez sensu. Natomiast broń, owszem, Rosjanie ze sobą <clears throat> zabierają do Sojuzów, do tych właśnie statków, które zabierają je na stację kosmiczną i z powrotem. Znajduje się tam ten pistolet, o którym wspomniałeś. Jest to taka specjalna konstrukcja z trzema lufami i w tym mamy wszystko w jednym, jak to się mówi. Mamy flarę, którą możemy oznaczyć swoją pozycją, mamy też coś cięższego kalibru, mamy też coś mniejszego kalibru, jest też na wyposażeniu pistolet Makarow. Natomiast nie służy to do tego, żeby zabijać szpionów, <laughs> tylko najzwyczajniej do tego, żeby bronić się przed ewentualnym atakiem dzikich zwierząt. Jak wiecie, rosyjskie sojuzy lądują, a nie wodują, tak jak amerykańskie kapsuły miały w zwyczaju. No i jeżeli wyląduje taka kapsuła gdzieś w dziczy, no to może się okazać, że na przykład wyskoczy na nich niedźwiedź. A taki poczciwy misio może już zrobić poważne szkody. Dlatego też astronauci mają ze sobą właśnie broń, aby móc się w takich sytuacjach najzwyczajniej w świecie obronić. Póki co nie musieli i broń nie została nigdy użyta. Natomiast była raz broń w kosmosie, którą faktycznie wystrzelono. Na pokładzie stacji, radzieckiej stacji Salut 3, która tak naprawdę wchodziła w skład programu AUMAS, będący, znaczy była to tak naprawdę wojskowa stacja kosmiczna, ale oczywiście wszystko było uber tajne, więc opinia publiczna znała ją jako Salut 3, jako stację cywilną. Na jej pokładzie, a właściwie nie na pokładzie, a do jej kadłuba przytroczone było działo, wyjęte żywcem z ogona bombowca. Po prostu bombowce miały takie właśnie działa i takie działo zostało zamontowane też na tej stacji. Ono nie było nigdy użyte w momencie, kiedy na pokładzie stacji byli astronauci czy też kosmonauci, bo to właściwie była radziecka baza. Natomiast no, przetestowano je w momencie, kiedy stacja miała już zostać zdeorbitowana, kiedy już odsłużyła swoje i wtedy faktycznie za pomocą tego działa strzelano. Natomiast no, nie byłem w stanie trafić na informacje o wynikach tychże eksperymentów. Prawdopodobnie zostały utajnione albo wręcz no, niekoniecznie były jakieś wartościowe. A teraz ciekawy projekt jednego z naszych załogantów. Karol Wojsław wysłał w stratosferę swoją sondę zaczepioną pod balonem w ramach projektu Space in 180. No i posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia na ten temat.
Pracę nad przedsięwzięciem rozpocząłem około rok temu, na początku 2016 roku. A chciałem wysłać na wysokość 30 km, czyli do tak zwanego bliskiego kosmosu, czyli do stratosfery, amatorską sondę badawczą, czyli ładunek, który stoi tutaj, przynajmniej to jest główny ładunek z trzech, a wysłać go na wysokość 30 km, żeby tam zrobił dwie rzeczy. Pierwsza to są badania. Badanie wydajności ogniw fotowoltaicznych, stężenia ozonu, czystości powietrza, przetestowanie elektroniki, no i sprawdzenie tak naprawdę samej konstrukcji, czy ona to wytrzyma. A drugą rzeczą było nagranie dwóch filmów, a w tym jeden panoramiczny przedstawiający Ziemię z bliskiego kosmosu. Wszystko tak naprawdę poszło w miarę zgodnie z planem. Mówię w miarę, bo w trakcie lotu na pewien czas zerwał się kontakt z ładunkiem, ale potem został odzyskany. W samym ładunku były właśnie kamery, elektronika, czujniki, ale również trzy systemy namierzania, które miały zapewnić bezpieczeństwo lotu, tak żebyśmy mogli po prostu odnaleźć później ten ładunek. A ten ładunek leciał, wzleciał na te 30, powiedzmy 31 kilometrów. Na tej wysokości pękł balon, bo właściwie jak ten ładunek znalazł się na tych 30 kilometrach? Otóż został wzniesiony z pomocą balonu helowego, sporego, a ponieważ na Ziemi średnica tego balonu wynosiła 2 metry, na 30 kilometrach już 8 metrów, czyli był to sporej wielkości balon. Tam ciśnienie rozsadziło go po prostu od środka i od tego momentu ładunek zaczął opadać na spadochronie na ziemię. Opadł 90 km dalej. Tam go odnaleźliśmy, pobraliśmy dane z czujników, pobraliśmy dane z kamer i tak naprawdę i potem zaczęło się opracowywanie danych, które trwało, można powiedzieć, do końca tego roku już. I między innymi i takim podsumowaniem tego projektu są trzy rzeczy. Pierwsza z nich to jest takie podsumowanie, można powiedzieć, na papierze. Można je ściągnąć z fanpage'a mojego projektu, czyli facebook.com/spaceinl180. Tutaj można znaleźć informacje, o co właściwie chodziło, jak wyglądał ładunek w środku, moment wypuszczenia, moment odnalezienia, informacje o locie, podsumowanie tych pomiarów właśnie, zdjęcia z różnych wysokości, czyli jak to wyglądało. A jeżeli ktoś by się przymierzał do podobnego przedsięwzięcia, to myślę, że to jest bardzo, albo mam taką <laughs> nadzieję, że jest to bardzo przydatna rzecz. Druga rzecz to jest podsumowanie projektu filmowo, która właśnie zostało to zrobione przez pewną firmę, z którą współpracowałem. A to jest tak 5-minutowy film odnośnie samego projektu i podsumowanie lotu, jeśli chodzi o kamerę właśnie tą panoramiczną. I tam również jest około 5 minut z lotu, z różnych wysokości, tak żeby można było zobaczyć, jak to właściwie wyglądało.
A teraz wyniki dwóch ostatnich konkursów na astrofotografię na naszej grupie Astromisie, do której serdecznie Was zapraszam. Link macie w opisie. Wejdźcie, zapiszcie się, tam prowadzone są naprawdę fajne dyskusje o astronomii oraz właśnie organizowany jest ten konkurs na astrofotografię miesiąca. Więc zobaczmy, kto wygrał dwie poprzednie edycje.
Gratuluję, a nagrody za tę i poprzednią edycję już wkrótce zostaną wysłane. Ogarnęliśmy temat, także niedługo będą u Was. Moi drodzy, na koniec oczywiście Astro Suchar. Co robi kometa u fryzjera? Warkocze. Więc tym suchym akcentem zakończymy ten odcinek Astrofonu. Ja zapraszam Was już na następny. No i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia i przysyłajcie astrosuchary, tak żebyśmy w następnym odcinku też jakiś mieli. Cześć! Zobaczcie też inne filmy oraz nie zapomnijcie zasubskrybować. Na kanale jest więcej ciekawych filmów na temat kosmosu oraz technologii, które już wkrótce będą naszą rzeczywistością.